Już za kilka dni w Kudowie Zdroju odbędzie się Festiwal Aktywności Impuls. Impreza ma na celu zaprezentowanie różnorodnych form działalności osób aktywnych, stowarzyszeń i grup nieformalnych zarówno na polu kultury i artyzmu, jak i wszystkich innych przejawów aktywności obywatelskiej.
Stowarzyszenie Fundus Glacensis z Kudowy Zdroju od maja bieżącego roku realizowało projekt wspierania, zintegrowany projekt wspierania aktywności obywatelskiej mieszkańców ziemi kłodzkiej Impuls. O co chodziło? Przez kilka miesięcy badaliśmy tą aktywność, spotykaliśmy się z mieszkańcami, którzy są bardzo aktywni w bardzo różnych formach. Stowarzyszenia, grupy formalne, grupy nieformalne, zespoły ludowe, grupy artystyczne, organizatorzy festiwali, imprez, czy to malutkich we wsiach, czy potężnych międzynarodowych imprez. Efektem tego było, będzie Festiwal Aktywności Mieszkańców Ziemi Kłodzkiej Impuls piętnastego grudnia.
W Teatrze Zdrojowym oraz Parku w Kudowie Zdroju zaprezentuje się ponad dwadzieścia grup i organizacji z całego powiatu kłodzkiego. Organizatorom chodziło głównie o to, by publiczność mogła zobaczyć, jak artystycznie rozwijają się uzdrowiska.
Zapraszając te grupy i zespoły, kierowaliśmy się przede wszystkim tym, aby każda gmina powiatu kłodzkiego była reprezentowana, a również żeby prezentacje, które będą mogli nasi widzowie zobaczyć, były bardzo różnorodne, czyli zobaczycie Państwo i zespoły ludowe, i prezentacje multimedialne, i filmy, czyli wystąpią chociażby zespoły takie jak Jaskier z Ołdrzychowic czy Ludwiczanki z Ludwikowic, ale także będą stowarzyszenia, które przygotowują różnego rodzaju działania, niekiedy bardzo specyficzne, czyli będą stowarzyszenia, które prowadzą szkoły, przedszkola, będą stowarzyszenia, które bardziej udzielają się w sferze charytatywnej, sportowej, reklamowej, chociażby tutaj chciałbym wymienić Stowarzyszenie Razem z Dusznik, będą miłośnicy wyścigów crossowych z Dzikowca. Także atrakcji będzie bardzo dużo, ale te największe to chyba te, które będą w plenerze, czyli pokaz morsów i pokaz kulinarny oczywiście produktu regionalnego, jakim jest pstrąg kłodzki, czyli zapraszamy, będzie również degustacja.
Projekt uzyskał dofinansowanie ze środków Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej oraz budżetu Samorządu Województwa Dolnośląskiego w ramach Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. W niedzielę piętnastego grudnia zachęcamy wszystkich mieszkańców ziemi kłodzkiej, a także kuracjuszy do wzięcia udziału w imprezie. Pierwsza część prezentacji rozpocznie się w Teatrze Zdrojowym o godzinie dwunastej trzydzieści.